Pierwsze mecze turnieju na kortach Flushing Meadows nie przyniosły większych niespodzianek. Dolnośląscy kibice wyczekują inauguracyjnego występu jedynego w zawodach tenisisty z naszego regionu. Łukasz Kubot jak zwykle będzie próbować swoich sił zarówno w singlu, jak i w deblu. Lubinianin, podobnie jak pozostali nasi tenisiści, fatalnie wypadł w Igrzyskach Olimpijskich w Londynie. Teraz chce się zrehabilitować. Zawodnik KKT Wrocław powoli wraca do dobrej dyspozycji, co pokazał jego ostatni występ. W zawodach w Winston-Salem Polak wygrał m.in. z Tomim Robredo i Julienem Benneteau. Pierwszym przeciwnikiem Kubota w Nowym Jorku będzie Argentyńczyk Leandro Mayer. Nie jest to gracz, którego nasz zawodnik powinien się szczególnie obawiać. W US Open najwyżej dotarł do drugiej rundy, a do tego nie jest ostatnio w wybitnej formie. Tenisista KKT Wrocław chce natomiast co najmniej powtórzyć swój nowojorski występ sprzed 6 lat, gdy dotarł do trzeciej rundy. Ciekawy zapowiada się również występ Kubota w grze podwójnej. Nieoczekiwanie jego partnerem w deblu będzie Rosjanin Michał Jużny, którego mieliśmy okazję oglądać przed laty we wrocławskim challengerze tenisowym.